Takie znaczki co do jednego. Mój zbiór znaczków jest skompletowany. Niczego w nim nie brakuje. No to dlaczego czujesz się nieswojo? Mówię, że moja kolekcja jest kompletna. A może, może dowiedziałeś się, że ktoś inny ma piękniejszą kolekcję od Twojej? Nie, mam najwspanialszy zbiór znaczków na świecie. Nie ma znaczka z błędem czy bez, który nie znajdowałby się w moim albumie. To już nic nie rozumiem. A, bo jesteś zbyt młody i nie masz żyłki kolekcjonera. Ach, i co ja mam teraz robić? Tak, ja to rozumiem. Co? Rzecz w tym, że Paszczak osiągnął już swój cel i nie jest zbieraczem. Stał się teraz posiadaczem. Rozumiem cię. Posiadanie nie jest takie przyjemne jak kolekcjonowanie. Tak, to rzeczywiście nic wesołego. Teraz już rozumiem, dlaczego jesteś taki nieswój. A to, że na ciebie spadłem, nie poprawiło ci humoru. Rzeczywiście, raczej nie. Zleciałem z góry prosto na niego. Więc to pan Paszczak? Spał pan tu, a te straszliwe jęki to było pana chrapanie? Nieprawda, ja nigdy nie chrapię. <laughs> właśnie, że pan chrapie i to okropnie. Tak, Wszyscy właśnie. to słyszeli. Wcale, wcale wam nie wierzę, bzdury. Ale jak obiecacie, że nie powiecie o tym nikomu, to wam coś pokażę. Co takiego? Będziemy pływać! Rabciwo łódka! Joko wspaniała! Ciekawe, czy ja ona jest. A da się ją naprawić? Pewnie, że tak i to bardzo łatwo! Nie jestem pewien, czy łatwo. Dno jest w kiepskim stanie. Wiecie co? Wyruszymy na wyprawę morską! Żagiel jest cały w strzępach. I nie ma wiosek! A po co wiosła? Będziemy wiosłować rękami! Wracajcie! To niebezpieczne! Jest duża fala! Straciłem wiarę w sens mojej pracy i pewność siebie. To się może zdarzyć każdemu migotku. Tobie też? Pewnie, chociaż nie tak łatwo. To, to mnie trochę podnosi na duchu, ale. Nie wiem, jak mogę odzyskać pewność siebie. Ja też tego nie wiem, ale wyznam ci, że moja pewność siebie wraca sama. Eee. Zdaje mi się, że niczego już nie skonstruuję. A moje pamiętniki długo poczekają na zakończenie. Eee. O czym rozmawiacie i dlaczego obaj macie takie ponure miny? Jeśli chodzi o mnie, to byłem zbyt pewny siebie. Ja niestety też. Aha. Ahoj! Tato Muminka! Tato Muminka! No co się stało, ryjku? Nie krzyć tak przecież się świetnie słyszę! Tato Muminka! Przyjdź jak najszybciej na brzeg, znaleźliśmy łódź! Pewnie woda wyrzuciła na brzeg jakiś wrak! To nie jest wrak i ma biały żagiel! U. Wyremontujemy ją i będziemy pływać! Idę już idę! Chodź mi, Godku, to ci dobrze zrobi. Zajmiesz się czymś i zaraz ci się nastrój poprawi. Tak, chętnie pójdę. Jeśli jest żagiel, to będziemy mogli wypłynąć na morze. Hmm? Tak, nie zła łajba. Trzeba ją tylko wyremontować. Dobrze zaprojektowana. Ktoś ją porzucił, czy myślisz, że możemy ją sobie wziąć, tato? Tu w dnie jest dziura i dlatego łódka przecieka. Może właśnie dlatego właściciel ją zostawił. To bardzo prawdopodobne. Jest znaleziona, a nie skradziona, możemy ją sobie wziąć. Trochę poczekamy, może znajdzie się właściciel. To co mamy teraz zrobić, tatusiu? Najpierw załatamy tę dziurę. Potem się ma łódź przycumować na wszelki wypadek, gdyby był sztorm. Oczywiście, że tak. Jeśli się znajdzie właściciel, będziemy musieli oddać mu łódkę. Ale z drugiej strony może on wcale nie wie, gdzie ona jest. A co zrobimy, jak już naprawimy łódź? Łodzie nie powinny stać na brzegu. Może pożeglujemy za siedem mórz? Hurra! Na kąpereł! Ja bym chciała opłynąć w cały świat! A ja się boję podwodnych skał i raf. Nic się nie bój, migotko! Jak będzie duża fala, przepłyniemy nad nimi, prawda, tato muminka? Wszystko zależy od kapitana. Ale najpierw zabierzmy się do roboty. Jako specjalista migotku pokierujesz remontem tej łodzi. Tak, bardzo chętnie. Może ja się też do czegoś przydam? Naprawdę, masz ochotę nam pomóc? Co prawda, nie znam się na naprawie łodzi, ale mogę robić wszystko, co trzeba. Musimy przede wszystkim wyciągnąć łódź na brzeg. No to już, ciągniemy. Zaraz! Najpierw przynieście kilka okrągłych polan, wtedy łatwiej będzie ciągnąć łódź po piasku. Już lecę, tato! Jest! Ja ja I jeszcze jakieś drągi do podparcia, żeby się nie przewracała! Tylko się nie grzebcie! Potrzebne będą różne narzędzia. Tak, tak, już wo nie idę do domu. No i musimy mieć jeszcze wiadro. Idę z tobą, tato. Pomogę ci to wszystko przynieść. A ja zostanę tu. Dopilnuję, żeby ktoś nie zabrał łodzi. Czy dzieci już poszły spać? Tak, kochanie, śpią jak susły. Zmęczone. Nic dziwnego, ciężko się dziś napracowały. Pewnie nie możesz się już doczekać tej morskiej podróży, kochanie. Tak, liczę na to, że spotka nas wiele przygód. Jutro ruszamy. Zabiorę cię dokąd tylko zechcesz, kochanie. To nie będzie daleko. Pora do łóżka. Jutro trzeba będzie wcześnie wstać. Oj, oho życie żeglarza jest dla pisarza bardzo wyczerpujące. Oj, nie, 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 kochanie, sam sobie poradzę. Jakoś dojdę. Bolą mnie wszystkie mięśnie. Mnie też, chociaż nie piszę pamiętników. O, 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 dobranoc. Dobrze, pasuje idealnie. Teraz uszczelniamy. Tak jest! Muminku! Przecież ja miałam smarować łódź samoą! Ale ja smaruję tylko tam, gdzie ty nie możesz dosięgnąć! A ty dlaczego tak stoisz, Leniuchu? Miałeś przynieść mi jeszcze smoły? Co? Sama sobie przynieść. Pozwoliłem ci smarować tylko dlatego, bo tak bardzo chciałaś. Ale smoły nosić nie chciałam, więc pośpiesz się, mój drogi, bo nigdy nie skończymy i nie wypłyniemy na morze. Mamo, muminka, czy mam przeciąć do końca? Tak, kochanie, tnij do końca. Panie Paszczaku, co się stało? Bardzo szybko pracujecie przy naprawie tej łodzi. Staramy się jak najprędzej skończyć. No i o to chodzi. Hmm? I tego się właśnie obawiałem. I co ja potem będę robił? Niech pan coś zbiera, nie znaczki, tylko coś innego. Na przykład co takiego? Wszystko jedno, co. Mogą być choćby motyle? Niemożliwe. Zbiera je mój kuzyn ze strony ojca. A jak wiadomo, to kompletny dureń. To może klejnoty? Klejnoty? Klejnoty można zbierać bez końca. Ach, to nie niepoważne. A, obojętne, co pan będzie zbierał, ale jak najszybciej powinien pan zacząć. Oj. Mamo! Mamo! O. Tylko zaraz spuścimy naszą łódź na modę. Już idę, poczekajcie na mnie! Bardzo dobrze zreperowałaś ten podarty żagiel, mamo! Jesteście gotowi? A mój znak pchajcie ze wszystkich sił! Razem! A właściciel nie zgłosił się. Cały następny dzień rozmawialiśmy o podróży dookoła świata. Nawet migotek i paszczak byli w dużo lepszych humorach niż zazwyczaj. Cała załoga na pokład! Na morze! Już wiem, co będę zbierał. Kwiaty! Wiesz, co to jest? Gagea lutea. Pierwszy egzemplarz mojej kolekcji. Bardzo się cieszę, panie paszczaku. Migotko! Muszę szybko wrócić do domu. Mam pewien pomysł dotyczący latającego statku. Tym razem musi się udać. Ja zawsze wiedziałam, że ci się uda. Do zobaczenia. Słuchaj, rzuć! Wszyscy do wioseł! Nie odpłyniemy daleko, kochanie, wrócimy na kolację. Nie musicie się śpieszyć, przygotuję coś na zimno. Życzę wam przyjemnej żeglugi. I raz, i raz, i raz, i raz, i raz, i raz, i raz. Wypływamy na morze, na piękne, błękitne morze. I raz, i raz, i raz, i raz, i raz. I raz. się cieszą.